Cała Hiszpania czeka na ten mecz. Królewscy zmierzą się z Barceloną. Kto pokaże w dzisiejszym meczu swoją wyższość? Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa do Katalonii, gdzie Barcelona mierzy się z Królewskimi, Realem Madryt. Starcie tych legendarnych drużyn z pewnością przyciągnie przed ekrany tysiące, ba, miliony kibiców z całego świata.
Tak, Tomku, emocji dziś na pewno nie zabraknie. Obie drużyny mają w swoich składach świetnych zawodników, którzy dołożą wszelkich starań, by pokonać rywali. Szykuje się prawdziwa uczta dla fanów piłki.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Drużyna gości jest w tym sezonie zabójczo skuteczna pod przeciwną bramką. Pytanie jednak brzmi, czy również dzisiaj staną na wysokości zadania? Przed nimi trudne wyzwanie, bo po drugiej stronie czeka najlepsza defensywa w rozgrywkach.
No tak, czyli czeka nas starcie rak.
Teraz, co za sytuacja! Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Widzimy bardzo dobry strzał z bliska. W takich sytuacjach ważne jest, aby zachować spokój, dobrze się ustawić i pewnie uderzyć.
Prowadzą zatem jeden do zera. Alex Balde, ale podanie przejęte. I Vinicius. Nie bardzo rozumiem, co tu się stało. Głupia strata, mamy out. Lewandowski. Dobra decyzja, udane przejście. Ojej, wszystko wyglądało tak obiecująco, a rozpoczną od bramki. Federico Valverde. Zdecydowane wejście teraz.
Yamal. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Uwaga, za chwilę może być remis. I mamy wyrównanie. Rozstrzelały nam się obie drużyny. Po tym golu jest jeden jeden. I obrona teraz ograna. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Jules Koundé. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Z boku wolny korytarz. Czy Barca to wykorzysta? Strzał, proszę Państwa! Nie ma gola, tylko poprzeczka. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Mbappé. Na flance otworzyło się wolne miejsce dla Kyliana Mbappé. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Dani Olmo. Mendy. Vinicius. Teraz aut dla Barcelony. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Valverde. Federico Valverde. I do Viniciusa. Ależ ma żelazne nerwy. Alex Balde. Teraz Ansu Fati. Lewandowski ma piłkę. Okazja może być groźnie. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Odbiór piłki w takim miejscu robi się groźnie. O, niezbyt ciekawy okres gry. Dużo strat z obu stron. Olmo. Koundé z piłką. Dobrze teraz w rozegraniu. Dużo ruchu, dużo podań. Uwaga, wychodzi sam na sam. Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu. On tu tymczasem przekombinował.
Piłka opuściła plac gry. Out. I teraz strata Realu. Decyduje się na indywidualny rajd. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Piłka do Daniego Olmo. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą. Wracamy na murawę po przerwie. Drugą połowę rozpocznie Barcelona. Ciekawe, co nam pokażą w tych czterdziestu pięciu minutach piłkarze Barsy. I to tyle z tej akcji. Okazja! Nie zepsuć tego! Proszę Państwa! Mamy bramkę, która daje im prowadzenie! Mamy teraz wynik dwa do jednego. Teraz Ansu Fati. Usiłuje strzelać. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Jude Bellingham. Dobrze teraz Barcelona. Do bramki niedaleko. Teraz Ansu Fati. Nie będzie gola. A to wszystko. Fati. I mamy dublet. Tak jest, proszę Państwa. Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie. Dobra teraz decyzja. Zastosowana korzyść na rzecz Realu Madryt. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Uwaga, za chwilę może być bramka.
Alex Balde. Alex Balde. To, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Mamy korzyść i Barcelona wciąż w ataku. Sędzia puszcza grę. Ansu Fati. Zdecydowanie, ale czysto. Robert Lewandowski. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Z piłką Rodrigo. Teraz Valverde. Uwaga, teraz Vinicius. Broń, dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
I po golu wznowienie od środka boiska. Królewscy złapali oddech, zbliżyli się na jedną bramkę. Wrzutka piłki w szesnastkę. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. I zatrzymał to ładnie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. A i niewiele zabrakło, by piłka wpadła pod poprzeczkę. Brahim Diaz. Out po tym wejściu obrońcy. Teraz Brahim Diaz. Woli grać bliżej środka. Odbiór piłki w takim miejscu robi się groźnie. Wciąż ma piłkę. Co zrobi? To mogła, wręcz powinna być bramka. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I teraz centra w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bell. Wrzuca piłkę przed bramkę.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Real ma teraz chyba ostatnią szansę, by wywalczyć remis w końcówce. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Decydująca faza meczu i proszę, być może świetnie to obronił. Wydawało się, że w beznadziejnej sytuacji.
A jednak się udało. Uratował też remis. Koledzy powinni teraz pójść za ciosem i spróbować powalczyć o bramkę.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Decyduje się na indywidualny rajd. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita. Uwaga, wychodzi sam na sam. Może teraz zagrozić obronie. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Koniec meczu. Real Madryt przegrywa to spotkanie.
Na pewno nie był to dobry występ.